Dobra, trzeba na asfalt.
Ale ale ten hamulec wcisnąłem, mówię, chuja mnie pociągniesz.
Ej! Dobra, trochę go oszukałem. Ale żeby nie płakał, to jeszcze raz to zrobimy. Ty na benzynce jeździsz?
Nie?
Nie, bo gaz ci się skończył. No i teraz spalanie. Weź naciągnij trochę. Do przodu. Uwaga, stój!
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
I teraz cofniemy.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Metr.
Dobra.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Nie no dobra, czyli ogólnie na piachu to nie ma znaczenia. Nie przyciągniemy się. Dobra, trzeba na asfalt.
Ale gumaka zaraz przypierdolę, nie?
Ale zobacz, jakie obklejone fajnie oponki są.
No co, ja mam też.
Dobra, co chciałbyś powiedzieć na ten temat?
Gdzie opony masz lepsze?
Przed chwilą mówiłeś, że łyse.
No, łyse.
<laughs> Co mówisz, że na hamulcu cię wyciągałem?
A ni chuja nie to.
Gaz nie było co to?
Nie, puściłem gaz, jak zobaczyłem, że mnie targa i ten, hamulec wcisnąłem, mówię, chuja mnie pociągniesz.
Niestety. Czyli co? Opony. Opony. Jak te same silniki, to opony.
No. Raczej.
Raczej. I mnie oszukałeś, bo miało być V8 w tym srebrnym. Co mnie pokonałeś? Nic mnie nie pokonałeś. Zobacz, ile to metrów. Ta, nie mogłeś zrobić. Ty jeździć nie umiesz. Dobra, wiem, o co ci chodzi. Jak tutaj przegrałeś, to chcesz teraz wygrać w tym, szybkości.
Do końca szeregu płotu. Na trzecim... Ej!
Dobra, trochę go oszukałem. Ale żeby nie płakał, to jeszcze raz to zrobimy.
Też pizda nie skoczy.
<laughs> Dobra, to co? Jeszcze raz, tak? Nie.
Na trzecie trąbnięcie, co masz pozapinane?
2 WD.
No ja też.
I drive.
Jak będzie trzy... Jak będzie...
<laughs> Dobra, bo coś będzie jechał.
Na trzeci.
Jak na trzeci?
No jak trąbnie trzeci, to startujemy.
Nie, dobra. No dobra, ale całkiem tak nie odchodzi mocno. Odchodzi oczywiście, ale to nie ma tak, że to nie wiadomo jaka duża moc poszła na koła. O, jeszcze czek mi się pali. O, to połowę mocy pewnie nie było. No, czek mi się pali. A to od gazu zawsze. A i on na benzynie jeździ. A ja na gazie. O kurcze. Oszustwo, będziemy musieli powtórzyć. Ale może kiedy indziej. Słuchaj, kolega, ty na benzynce jeździsz.
Nie?
Nie, bo gaz ci się skończył, a ja cały czas na gazie.
Te dwa Jeepy niczym się nie różnią. To jest ten sam silnik, ta sama skrzynia, wszystko to samo. Jedyna różnica to opony. Tu są wielosezonówki Wranglera. Wrangler ST. Rozmiar 225 16. A w czarnym jest to Atek Grabera 265 17. Więc tylko tym się różnią. A skrzynia wszystko jest to samo. A, no i spalanie. Pokażę wam, jaka jest różnica w spalaniu. No i teraz spalanie. Srebrny Jeep, uwaga, jeździ tylko i wyłącznie po mieście. 21,8 na tych mniejszych kołach.
I feel nauseous, believe me.
Pokażę wam, skrzynia ta sama, Select Track.
Had to work hard, struggle just to be me.
No. Teraz przechodzimy do czarnego Jeepa.
Just so they could see me.
W czarnym Jeepie, jak widać, wszystko to samo, ta sama skrzynia. No i zobaczcie teraz, jakie jest spalanie. Też po mieście tylko jeżdżony. 28. Specjalnie zrobiłem taki test, że nie było tras, tylko wszystko po mieście. Także różnica jest bardzo duża. Także trzeba się zastanowić, czy mniejsze koła, mniejsze spalanie, czy duże koła i takie spalanie. No do tego czuć, że brakuje mocy przy tych dużych kołach. Chociaż jak pokazał filmik, no nie ma takiej aż dużej różnicy.
I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.